Serdecznie się z Państwem witam. Dzisiaj mamy ostatnie dni lutego 2024 roku. No ja postanowiłem do tych marniejszych rodzin dzisiaj zaglądnąć, przepatrzyć, co dodać, co ująć, co poprawić, bo wstawiałem tu powałki ze słoiczkami, ale to mogło być takie niestandardowe posunięcie. Może coś chrzaniłem. I ten wgląd jest po to, żeby się upewnić, że jest wszystko w porządku. Tak, tu było wstawione dwa słoiczki, bo mi zostało. O. I warto taką uchylność poprawić. No zobaczymy, jak tu wszystko wygląda. Jak Państwo widzą, 20 ml, 200 ml, nie 20. Aha, dobrze. No tu niby we wszystkich uliczkach te pszczółki siedzą. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Ule są głębokie studnie, to nie podlegają zbyt wielkiemu przewiewowi. Proszę Państwa, na pewno się zastanawiacie, czego takie słabe rodziny pokazuję, jak mi nie wstyd. No co pokażę, proszę Państwa, innego, jak nie mam innego. Ale jak powiedziałem w jednym nagraniu, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. No to pszczółki są ładnie rozłożone po plastrach. To są ładnie pszczółki rozłożone po plastrach. O, tu jest matka. Już będzie tu składała jajka, widzicie Państwo.
No i tak patrzę po tych pszczołach, czy nie są obsiednięte przez warozę. No teraz mi się wiatr uspokoił, jest miłe, suche powietrze. No i trzymam na tej krótkiej komórce. Teraz czerw ma pyłek. Myślę, że jeśli jest waroza, to w tej krótkiej komórce dokończy żywota. Bo zimowa waroza sobie może pozwolić na jedno wejście do komórki i trzeba odejść do Hadesu. Z kolei, gdyby krótka komórka zadziałała, no to wyjdzie młoda waroza, która będzie mogła tylko znosić jajka niezapłodnione. No zobaczymy, jak to wszystko jeszcze. Także ja bardzo dużo ryzykuję z tą krótką komórką, ale mam nadzieję, że przy tym rozwoju wiosennym, ze względu na obecność świeżego pyłku, na obfitsze wychowanie czerwiu, problem z warozą może być zakończony, jeśli jest. No, proszę Państwa, z tego ula tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.